Cześć, z tej strony Skylark, witam serdecznie w kolejnym odcinku. Dziś pokażę Wam, jak korzystać z zkmoney i powiem także, co to w ogóle jest to zkmoney i czemu warto z tego skorzystać już teraz. A zanim zaczniemy, pamiętajcie, że w opisie tego odcinka jest link do grupy telegramowej. Serdecznie zapraszam do dołączenia. A teraz zaczynajmy. zkmoney to jest produkt firmy Aztec. Aztec pracuje nad stworzeniem drugiej warstwy na Ethereum. Już mają właśnie zkmoney działający i zkmoney póki co służy do tego, aby przesyłać na drugiej warstwie transakcje, dzięki czemu wszystko jest dużo tańsze niż na głównej sieci Ethereum. Natomiast największą zaletą zkmoney, czy też drugiej warstwy, którą buduje Aztec, będzie prywatność, czyli będzie można anonimowo wysyłać i otrzymywać płatności. I o ile w tym momencie na Public E R C dwadzieścia płacimy około czterdzieści pięć tysięcy gazu za transakcję, tak na Turbo Plonk jest to pięć tysięcy, a na Ultra Plonk będzie to trzy tysiące, czyli w porównaniu do mainnetu Ethereum będzie to dużo tańsze. A teraz przejdźmy do konkretów i pokażę Wam, jak używać zkmoney. Po pierwsze należy przejść na stronkę zkmoney, link oczywiście znajdziecie w opisie tego odcinka. Po przejściu upewniamy się, że jesteśmy na mainnecie, czyli jak klikniemy na naszą MetaMask, to tutaj u góry powinno się pojawić Ethereum Mainnet. Następnie możemy połączyć się z naszym portfelem, czyli klikamy Connect, wybieramy MetaMask. W tym momencie nasz portfel już się łączy z zkmoney. Może to chwilę potrwać. Kiedy wyskoczy okienko MetaMask, należy to podpisać. I już jesteśmy połączeni z zkmoney. I pierwsza rzecz, którą należy zrobić, to wybranie naszej nazwy użytkownika. Czyli na drugiej warstwie zkmoney będziemy mogli wysyłać kryptowaluty do innych osób za pomocą ich nazw użytkowników. Czyli dajmy na to, ja wybiorę sobie nazwę CryptoSkylark, wpisujemy nazwę, od razu nam sprawdzi, czy dana nazwa jest dostępna. Jeśli jest dostępna, klikamy Register. I w tym momencie zostanie stworzona nasza nazwa użytkownika i od tego momentu będziemy mogli tą nazwę używać właśnie na zkmoney. Natomiast, żeby zapobiec spamowi, czy też botom, które automatycznie by bukowały nazwy na zkmoney, należy przelać na drugą warstwę, czyli na zkmoney, przynajmniej zero przecinek zero jeden Ethereum. Czyli tutaj testowo właśnie może przeleję zero przecinek zero jeden Ethereum, klikam Deposit. W tym momencie otwiera nam się okienko MetaMask.
No i widzimy, że w tym momencie gas fee wynosi dziewięć dolarów, czyli za transfer będziemy musieli zapłacić i za te dziewięć dolarów nasza nazwa zostanie zarezerwowana i przypisana do naszego adresu Ethereum. Klikamy potwierdź. Potwierdzenie transakcji może chwilę potrwać w zależności od tego, jaką cenę gazu ustawimy, ponieważ depozyt na drugą warstwę musi najpierw przejść przez mainnet Ethereum, a jak wiemy, na mainnecie czasem to zabiera trochę czasu. Kiedy transakcja zostanie potwierdzona i nasze Ethereum trafi na drugą warstwę, tak jak widzimy to tutaj, w prawym górnym rogu zobaczymy, jaką mamy nazwę użytkownika zarezerwowaną na zkmoney. No i teraz, kiedy jesteśmy na drugiej warstwie Ethereum, możemy to nasze Ethereum ukryć, tak żeby nasze transakcje były anonimowe. W tym celu klikamy Shield i następnie tutaj należy wpisać, ile Ethereum chcemy ukryć. Tutaj mamy podane fee, czyli transakcja będzie trwała cztery godziny za zero przecinek zero zero pięć. Natomiast jeśli chcemy w pięć minut, to będzie nas to kosztowało zero przecinek dwadzieścia dwa Ethereum. To jest cały czas funkcja eksperymentalna, także miejcie to na uwadze i nie ryzykujcie zbyt wiele. Tutaj należy zaznaczyć, że rozumiemy ryzyko. Tutaj wpisujemy, do kogo chcemy te, te prywatne Ethereum wysłać, czyli zostawiamy naszą nazwę użytkownika, klikamy Next. No i jak widzimy, żeby ochronić moje dwadzieścia dolarów, będę musiał zapłacić jedenaście dolarów. W tym momencie nie będę tego robił, natomiast e, jeśli zdecydujecie się używać zkmoney do przesyłania anonimowych transakcji, to oczywiście sugeruję to zrobić z większymi kwotami. Dlaczego jeszcze wspomniałem o zkmoney? Ponieważ nie mają oni jeszcze swojego tokena, a być może zrobią jakiś airdrop dla osób, które testowały ich rozwiązanie, czy to na testnecie, czy to na mainnecie. Także myślę, że warto wydać te kilka dolarów na zarezerwowanie swojej nazwy i być może w przyszłości wszystkie osoby, które mają swoją nazwę zarezerwowaną, dostaną jakiś airdrop ich tokenów. No i na dziś to było na tyle. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o zkmoney i pamiętajcie, żeby kliknąć łapki w górę, subskrybować nasz kanał i podzielić się tym filmikiem ze znajomymi. Dzięki i do usłyszenia.